Siemanko, z tej strony ja, Adwortek Gierka. Dzisiaj będziemy grali w grę Minecraft. Dlaczego tutaj już mam wygenerowany świat, bo na moim kompie, można powiedzieć, wszystko tu się można wydarzyć. Siemka, jestem tutaj. Przepraszam, że mam skin, mam, nie mam skina, dlatego że, dlatego że, że, że musicie dawać mi jakieś porady, jak wgrać tego skina. Okej, ja ogólnie już sobie trochę pobudowałem tego. Wszystko sobie tu budowałem. Yy, nie patrzcie na te kwiaty, dlatego że no, automatycznie one się zniszczyły. Czy sam sobie poniszczyłem, bo mi się nudziło. Może tak pomyśleć, że nagram sobie jakiś odcineczek, gościu. Dzisiaj, dzisiaj yy, sobie porobimy bazę. O, mamy węgiel, mamy węgiel, mamy węgiel. Mamy węgiel w pierwszym odcinku. Jeszcze ja tutaj szukałam węgla. No, mamy. Na odcinku zawsze wszystko tutaj. Yy, tutaj będzie. Dobra. Pyk, dobra, mamy tego węgla. Ogólnie grałem na wersji jeden jedenaście, z, z czego co możecie zauważyć tutaj. Dlatego, że Minecraft jeden jedenaście jest moje ulubione. Jeszcze jest tam jeden czternaście. Mnie to nie obchodzi, czy jest jeden czternaście, czy jeden jedenaście. Dla mnie to, dla mnie wersje są obojętne, jaką gram wersję. Dla mnie oby tutaj była gierka. Choć jak to na wersji jeden czternaście są jakieś tam y, rajdy, coś takiego, rajdy. Nie wiem, jak to się wymawia. Mamy trzydzieści sześć patyków. Tak sobie tu oświetlimy naszą bazę. Można tak ją nazwać już, bo tutaj się powoli rozkopujemy. Ja słyszę łucznika. Ale teraz jest milusieńko w tej bazie. Wszystko sobie tu można rozkopać powolutku. Powoli to będziemy się tak rozbudowywać. Może jakieś diaksy, nie wiadomo jeszcze. No jeszcze nie wiadomo, czy pokonamy Enda. Endo. Ej, bo ja mam takie coś. Powiem wam. Yy, przyciąłem tutaj nasz pasek, z, yy, pasek jak to? Przyciąłem pasek yy, z tego, yy, tam gdzie są jak to? Tam gdzie są te narzędzia. M-, mam, miejmy, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Bo nie spodziewałem się, bo ja już tak ustawiam sobie nagrywankę, a tutaj nie zauważyłem, że przyciąłem pasek zdań. Pasek z tego startu, tam gdzie są te narzędzia, bloki. Więc ja bardzo przepraszam. Odcinek trwa dwie minuty. I na Bandicam y, takiej niepełnej wersji można nagrywać tylko dziesięć minut. Może sobie kiedyś kupię tam pełną wersję.
No. No i mamy tutaj. To będzie jakiś tam pokoik ogólnie. Okej, idziemy trochę drewna pościnać. Mamy nadzieję, mam, miejmy nadzieję, że tutaj będzie milusienko wam się oglądać. Czekajcie, ja trochę wszystko tutaj wyciszę, dlatego że żebyście mnie dobrze słyszeli. Yy, Okej, lecimy. Na razie został tylko wykorzystany kilof, tam jest nasza baza, więc... No, to są nasze kwiatki, które spadły z nieba. Ja spróbuję jeszcze zrobić schody, dlatego że... Dlatego, że mi się nie podoba te wejście, które tam się znajduje. Może teraz zróbmy te schody. Bo już mi się nie będzie chciało robić na następnym odcinku. Zróbmy teraz te schodki. Ile nam tutaj wyjdzie? dwanaście, no myślę, że dwanaście tutaj nam starczy tych. Dlaczego tylko... A dobra, myślałam, że tylko jedno mamy, a to się ewidentnie pomyliłem. Okej. Mi właśnie chodzi o to, żeby tutaj sobie zalepić ten takim drewnem, żeby to nie wyglądało tak nubówsko. No bo, nubówsko. Hm. Odcinek dzisiaj będzie trwał około siedmiu minut lub sześciu nawet. Dlatego, że... Dlatego, że no, nie mam wystarczająco pamięci, mam tylko sto gigabajtów, czy to jest G B, nie wiem. Nie wiem, jak to się mówi, nie znam się, nie znam się, od razu mówię. Od razu mówię, że się nie znam. Żeby nie było, że mam tak, tak mało, a to jest wcale mało pamięci nawet. O nie, o nie, dobra, tego nie było, tego nie było jak coś. Tego, jak, jak coś tego nie było. O nie, co to było, najgorzej. Normalnie. Cyk, teraz robimy. Cyk, tutaj będzie nasz taki pokoik, o. Tak. Mm. Kurczę. Widzicie, jak my się rozbudowujemy? A więc tak, ja się z wami żegnam. Pa, na razie. W dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Zasubskrybujcie mój kanał, załapkujcie, to będzie więcej odcinków z tej gry, więc pa.